Witam serdecznie, Damian Akwarysta. Postanowiłem dziś nagrać filmik, co tam u mnie ciekawego w zbiorniku. Minęły 2 tygodnie w sumie, tak więc chciałem przedstawić, co tam nowego i jak zbiornik się rozwija. Palecie na pierwszym planie. Po niedawnym obiadku. Wszystkie w dobrej kondycji. Także się prezentują. I tak to wygląda. Roślinki ładnie rosną. Tutaj pięknie lotos się wybarwia, kryptokoryna. Tak więc rośliny mają się dobrze, się zakorzeniły i powoli rosną, są zielone. Tak więc wszystko na dobrej drodze. W akwarium nic tutaj nie wyrzuciłem żadnej rośliny, tak więc wszystkie się przyjęły. Tutaj proszę, jak roślina poszła w górę ładnie. Chyba rotala, jak to dobrze pamiętam. Tak więc była malutka, teraz już jest praktycznie do tafli wody. Co tutaj jeszcze doszło? Doszły dwie duże groty, czyli jedną mamy tutaj, w której już tam siedzi mój jeden ze zbrojników L199. Tutaj mamy drugą, mniejszą grotę, w niej również siedzi L199. Tutaj mamy rureczki. Tutaj mamy trzecią grotę, też dużą. W niej też również siedzi L199. I tu mamy czwartą grotę, mniejszą. Na tą chwilę nikt nie siedzi, chociaż parę minut temu też siedział L199. W tej siedział znowu L200. Tak to wygląda. Także zbiorniczek dzisiaj po podmiance i sobie wszystko śmiga. Proszę spojrzeć, jak porosły kosiary, bo naprawdę muszę przyznać, tutaj ten film tego nie oddaje, ale no kosiarki to mają 10 cm jak nic. Naprawdę potężne w tym zbiorniku odżyły, tak więc porosły. Dyskowce również urosły. Muszę przyznać, od kiedy się przesiadły do tego zbiornika. 300 litrów. No wiadomo, tak więc jest więcej miejsca, mają po prostu, no i tak jak kiedyś mówiłem we wcześniejszym filmiku, że no rozmiar zbiornika również ma znaczenie do faktu takiego, iż w większym zbiorniku zazwyczaj rybki, które mogą urosnąć oczywiście większe, rosną. Tutaj mój LDA 16, jeden z małych. Co jeszcze doszło? Tutaj na korzeniu jeden. W ostatnim czasie Nagram tak, że doszło 5 bocji wspaniałych. Tam jest jedna, tutaj druga właśnie śmiga. Bardzo malutkie, gdyż problem jest teraz z dostępnością. Naprawdę są to maluszki, które niedawno w sumie się jakby urodziły. Jest ich 5. Z początku dyskowce bardzo się nimi <laughs> interesowały, aż bałem się, że zostaną pożarte, no ale jako tako na razie się utrzymują. Tu jest też trzecia. Tu za roślinkami jest ich 5 sztuk. Tutaj odpoczywają moje stado dużych sterbaj, kirysów. Co tu jeszcze doszło? Doszedł jeden glonojad zielony. Mamy tutaj, o proszę, tu jest jeden L200 zielony. To jest ten pierwszy, którego już miałem, mniejszy. A wczoraj właśnie dotarł do mnie drugi. Tutaj już jest znacznie większy. Również L200 zielony. Tak więc to są ogólnie te zmiany, jeśli chodzi o rybki. Helenki. Ślimaki Helenki jednak, pomimo to, że wszystkie niby usunąłem poprzez likwidację tamtego zbiornika poprzedniego, to jednak dziś zauważyłem, że w tym zbiorniku również jest masa helenek malutkich. Tak więc nie jest tak łatwo się pozbyć tego ślimaka. Proszę, jak tutaj stado kosiarek się prezentuje i jak sobie pływają jako ławica. Naprawdę urosły niesamowicie od czasu przeprowadzki do tych 300 litrów. Tak więc, no i dyskowce również, no są duże, ładnie wybarwione, dostają swoje obiadki raz dziennie. Tutaj kolejne dwie sztuki i tutaj kolejne dwie się po prostu maskują. No roślinki ładne, jak widać, nie? Ten lotos pięknie masę liści wypuścił, taki kolorowy, nie pnie się na razie w górę, ale dużo liści zdrowych. Glonów jako tako na razie u mnie nie ma tragedii. Tak więc minimalnie jakieś tam na listkach gdzieś się coś pojawia, ale nie ma tego dużo. Tak więc jestem zadowolony z tego faktu. Właśnie przed chwilą sypnąłem trochę granulatu. A to też z racji może tego, że no oświetlenie nie jest też najmocniejsze. Chciałbym właśnie troszeczkę o oświetleniu powiedzieć. Bo na tą chwilę mamy oświetlenie 24 W. Białe, zimny biały, przeplatany niebieskim. Czyli żaróweczka chińskiego producenta Sun Sun. Tutaj właśnie może pokażę. Model Sun Sun SL1200 1,20 m. Jest to oświetlenie 24 W.
Także tutaj jest właśnie napisane 24 W i jest to właśnie oświetlenie biało-niebieskie, które stymuluje wzrost roślin. No to oświetlenie teraz mam jakoś 2 tygodnie i zauważyłem, że no roślinkom służy. Pomimo to, że to nie jest za duże oświetlenie, no bo widać od razu po zbiorniku, że nie jest za jasno, ale to rybom to służy, a roślinkom w sumie na tą chwilę wystarcza, widzę nawet. No bo po prostu nie ma glonów, a one sobie rosną. Nie pną się jakoś szalenie, nie wiadomo jak do góry, ale liście są zdrowe, ładne, po prostu takie soczyste. Proszę się przyjrzeć, że pięknie to wszystko wygląda. Odżyły roślinki. Wszystko ładnie się tu wybarwia. No tutaj ta roślinka też naprawdę poszła niesamowicie w górę. Jest już praktycznie przy tafli, tak więc ma ponad 50 cm, a akwarium ma 58. Tak więc to światło niby 24 W tylko, to jak je założyłem, to faktycznie było ciemno w tym akwarium. Ale na tą chwilę widzę, że przyzwyczaiłem się w sumie już, jeśli patrząc, obserwując na to. Wydłużyłem 2 godziny mniej więcej świecę może, z racji tego, że jest to światło słabsze. No i tak po prostu, nie wiem, myślałem, że to będzie naprawdę kaszana i że zobaczyłem tą lampę, no słabo, słabo to wygląda, mówię, słabo tego światła, raczej mówię, z roślin nic nie będzie, ale jednak się okazało, że jest ok. Czy w przyszłości, myślałem jeszcze na początku właśnie, żeby kupić jeszcze jedną taką lampę i dołożyć dwie, to by było ekstra, by było w sumie 48 W na zbiorniczek. I myślę, że to było naprawdę super i to niebieskie światło też faktycznie daje fajny efekt wybarwiający dla ryb. Na przykład spójrzmy tutaj na kiryski Orange Venezuela, gdzie typowo pod tą lampką pływają, jak one fajnie się prezentują teraz. W poprzednim oświetleniu tak nie było. O, tutaj właśnie widzę jak mój L199, ale tutaj niestety trochę ciemnawo, żeby go tak dostrzec dobrze. I tyle. Dobra, na tą chwilę muszę kończyć, bo ktoś dzwoni do drzwi, ale okej.